Wielu z Państwa ma rodziców na terenie Wielkiej Brytanii, którzy tutaj przyjechali, żeby Państwu pomagać, opiekować się wnukami, wspierać Was w codziennym życiu i bardzo często ci rodzice, będąc tutaj już na emeryturze, nie zdają sobie sprawy, że również tutaj muszą płacić podatki od tych emerytur, które dostają w Polsce. Mówię o tym dlatego, że miałem już wiele konsultacji, w których dzieci mówiły, to my sprowadziliśmy rodziców, oni tu pomagają, a teraz ściga ich urząd skarbowy i się stresują i wtedy takie sprawy stają się dużo trudniejsze i niestety dużo droższe do rozwiązania. Dlatego przygotowałem coś, co może zaoszczędzić Państwu i Państwa rodzicom sporo nerwów. E-book Przewodnik Emeryta w UK. Znajdziecie tam wszystkie podstawowe informacje o tym, jakie obowiązki podatkowe dotyczą emerytów mieszkających tutaj na terenie Wielkiej Brytanii. Jeżeli wasi rodzice pomagają wam tutaj na co dzień, to może tym razem zróbcie coś dla nich, wejdźcie na stronę TaxOne w zakładkę produkty i pobierzcie tego e-booka. To naprawdę prosta rzecz, która może zaoszczędzić wielu problemów w przyszłości. Ja się z Państwem żegnam i do kolejnego wideo łączę serdeczności. Wszystkiego dobrego.